Witamy w naszym studio i Centrum Komunikacji, które jest częścią naszego Centrum Duchowości Maryi Królowej Karmelu w Gitega w Burundi. Razem ze mną jest Patryk, młody, utalentowany technik, który zajmuje się przygotowaniem materiału graficznego i montażem audio oraz wideo, oraz ojciec Paweł ze wspólnoty Karmelitów Bosych. To właśnie tutaj przygotowujemy ciekawe inicjatywy organizowane w naszym Centrum Duchowości.
Du Carmel.
Formacja biblijna, formacja do życia zakonnego, formacja duchowa, rekolekcje, dni skupienia, sesje, weekendy dla par małżeńskich.
C'est dans ce centre
Tutaj właśnie opracowujemy wszystkie materiały naszego internetowego apostolstwa. Medytacje Lectio Divina, publikowane w soboty wieczorem, wprowadzenia do lektury Biblii publikowane w każdą środę każdego tygodnia.
Chaque mercredi, introduction à la lecture
Ich autorem jest Jean-Claude Dabaniwe, biblista, oraz wszystkie inicjatywy organizowane dla młodzieży, takie jak formacja młodych liderów oraz formacja liturgiczna chórzystów.
et toutes les Aussi dans ce centre,
Nasz dom jest otwarty także dla młodzieży oraz członków grup i chórów. Młodzi mogą tu skorzystać z połączenia internetowego, spisywania i wydruku swoich prac akademickich. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony na Facebooku.
soyez bienvenus sur notre site.
Nie zapomnijcie także śledzić naszego kanału na YouTube Karm Gitega.